Cześć, witajcie, z tej strony DROID FAN, a to pierwsza recenzja figurki z serii Black Series, szturmowca świątecznego, jeżeli można go tak nazwać. No i mam nadzieję, że ten odcinek będzie udany.
No i nastał ten moment. Moment, w którym do końca już pogrążę się w bankructwie. Czyli moment, w którym po prostu otworzę tą figurkę. No i dajcie mi tutaj chwilę. To jest w ogóle moja pierwsza otwierana figurka. To jest uroczysty moment, chociaż za chwilę mogę go zepsuć, bo może to będę się bardzo źle otwierał i długo i nieprofesjonalnie, ale nie szkodzi. Muszę się tego nauczyć. Tak, ja to, jeżeli ktoś by pytał, na razie planuję zachować te pudełka w swojej kolekcji, ale jakoś nie będę ich wyeksponowywał, więc no jakieś małe ryski tutaj mnie mało interesują. Zresztą to pudełko i tak nie jest w idealnym stanie, tu widać na rysę, więc no nieźle. Wybaczcie, że ręce drżą, ale zastanawiam się, jak to otworzyć. Już widzę, no bo tu jest tasiemka, no i nie wiem, czemu mi po prostu tutaj te nożyczki nie chcą wlecieć pod to. No, ciekawe, czy jak będę kupował więcej tych figurek, czy będę się kiedyś śmiał, jak ja to otwierałem. Coś czuję, że chyba tylko gorzej poniszczę to pudełko. O, jest, poszła druga plomba. Mam nadzieję, że to już wystarczy, żeby dobrać się do tego pana. Aha, no już <laughs> widzę, że jak ja to źle otwieram. Za bardzo na chama chcę to chyba otworzyć, ale też nie widzę za bardzo innej opcji. A, bo tu jest ta się... Kurczę. No to jak ktoś też będzie po raz pierwszy kupował sobie tego typu figurki, nie chce ktoś sobie uszkodzić kartonika jak ja, to tutaj pamiętajcie, jest tasiemka. No ja właśnie sobie już lekko uszkodziłem to pudełko, chociaż na zewnątrz tego aż tak nie widać. Od wewnątrz jest gorzej. Więc nie jest źle. Ech. No i dobra, otwórzmy. W środku nie ma jakichś, nie wiem, instrukcji czy czegoś. No i jak ten nasz tutaj żołnierz się prezentuje. Aha, jednak jest jakaś instrukcja, kłamałem, ale nie była po prostu na dnie pudełka. Czy jest coś tutaj ciekawego? To jest chyba informacja tutaj, że pewnie są niebezpieczne małe części do dławienia się i że to Hasbro wyprodukowało. No cóż, taka ulotka jest. No a my co? Zabieramy się tutaj za otwieranie tego pacjenta. No i zobaczymy, czy jest tutaj godny uwagi. A w zasadzie może jeżeli to jest moja pierwsza figurka, to otworzę ją, wyjmę ją razem z wami, jak już otwierałem tutaj to pudełko. No i jak się do niego dobrać? Może za nogi? Matko, jak jakaś faraon mumia ten się wyjmuje. No, naprawdę jest dobrze zapakowany.
Ja go muszę z drugiej strony otwierać. Chyba nie będę zatrzymywał tych foliowych tutaj tych wypełniaczy. Jeżeli chodzi o figurkę, jest naprawdę ciężka. I to mówię jako dobry sygnał, bo to nie jest jakaś, wiecie, taka lekka plastikowa tandetka. I tutaj jeszcze otwieramy tutaj blaster, wyjmujemy. I jeszcze trzeba wyjąć... O matko, Baby Yoda. No nie róbcie tego sami w domu. Nie no, oczywiście żartuję, to jest zwykła figurka. No ale teraz pora tutaj ją może jakoś skompletować. No i jeżeli chodzi o Baby Yodę, to wystarczy chyba po prostu zamknąć tą torbę. Tylko się jest... Nie, no powinno się dać. Bo już takie miałem, robiłem, że tego się chyba nie będzie dało domknąć, że to jest tylko takie dla ozdoby. No ale wygląda mi na to, że się powinno dać. Przynajmniej to by było logiczne i jeżeli płacimy tyle za te figurki, to powinno być to możliwe. Chociaż nie chcę nic mówić, to była jak do tej pory najtańsza figurka, którą kupiłem z Black Series. Tak, to jest pierwsza, którą otwieram, ale nie pierwsza, którą kupiłem. Chociaż nie, też pierwszy, który kupiłem, znaczy ciężko mi powiedzieć, bo go kupowałem razem z Imperatorem, bo jak kupiłem te dwie figurki, to było taniej. Bo jakiś tam kupon dostałem na Allegro, czy miałem później dostać, już nie pamiętam, ale w każdym razie się opłacało kupić dwie. Kup więcej, kup więcej. No i kurczę, teraz zobaczymy, czy było sens kupować tyle tych figurek, czy się nie rozczaruję. Póki co ja to bardzo nieudolnie tutaj klecę. Mam nadzieję, że pierwszej swojej figurki nie uszkodzę, bo to trochę by było głupio. W ogóle żadnej mam nadzieję, że nie uszkodzę. No i już w ogóle mam, jeżeli chodzi o tego tutaj Scout Troopera, to pierwsze zastrzeżenia, ale o tym zaraz. No jeszcze blaster. Jeżeli ktoś się zna pewnie na tych figurkach, to pewnie widzi, jak ja to nieudolnie robię, że jak nieudolnie nagrywam tą recenzję, ale to nie jest profesjonalny kanał. Domeną tego kanału jest to, że jest polski i powinno być więcej odcinków o tych figurkach niż robią to inne kanały, ale to tak wiecie, tylko tyle. No trzyma to tak bardzo tak po pijanemu, trochę jak taki, wiecie, taki gościu, taki gangsta, no ale może taki będzie właśnie śmieszniejszy. No i jak on stoi? Uuu, figurki. Nie, nie opłacało się ich kupować wiele, nie opłacało się tutaj otwierać tego kanału. Dobra, dajcie mi chwilę z tą figurką sam na sam, ja tutaj coś z nim porobię i za chwilę go jakoś tutaj lepiej ocenimy może. Albo i nie, opinia będzie szczera.
Jeżeli chodzi o sam design figurki, to uważam go za bardzo dobry, ponieważ wygląda trochę jak taki, wiecie, pracownik na takiej imperialnej integracji i taki, wiecie, już, który tutaj opił się barszczu i już może tutaj zacząć tańczyć w takim świątecznym sweterku, który zakłada się raz, maksymalnie dwa razy w roku. Bo wiadomo, święta Bożego Narodzenia często świętuje się, organizuje się w pracy, chociaż uważam to za swego rodzaju absurd, a drugi raz podczas, no wiadomo, już prawdziwej wieczerzy. No i wiadomo, ten piękny efekt tworzy tutaj właśnie ten sweter z Baby Yodą, z Grogu. No i naprawdę wygląda niesamowicie, ma mega ilość detali. No i tutaj muszę się doczepić, ponieważ właśnie tylko ten tors jest tak naprawdę tak ładnie nadrukowany. Już reszta figurki nie prezentuje się tak dobrze. Na przykład hełm już nie ma takiego ładnego z tyłu nadruku, więc no to jest na pewno minusik. No i w ogóle nawet i plecki z tyłu są brzydko zadrukowane, znaczy one nie są nawet w ogóle zadrukowane, po prostu mają czerwoną farbę przeciągniętą z tyłu, no i nie wiem, no coś bym widział, jakieś przedłużenie tego sweterka, czy jakiś inny motyw, czy jakąś małą wstążkę, no coś takiego, co, nie wiem, może laskę cukrową, no coś taki mały akcencik tutaj z tyłu by na pewno by tutaj nadał tej figurce kolorytu, a tak wygląda tylko dobrze od przodu. No i niestety te stawy kulkowe bardzo widać. No myślałem, że te elementy zielonej zbroi tutaj to odpowiednio zasłonią, a niestety tak nie jest. No i oczywiście można to po prostu trochę przymaskować odpowiednio ustawiając tą figurkę, no ale no nie ukrywam, no po prostu trochę mi to przeszkadza, ponieważ no nie daje to takiego pełnego manewru, jeżeli chodzi o cyrkulację tutaj ruchową tej figurki. Sam blaster, no po czasie trochę mi się bardziej spodobał, ale niestety muszę go trzymać w tej kaburze. Chwalę tą figurkę za tą kaburę. No ale niestety ta broń bardzo ciężko wchodzi do dłoni, no i mi się to na przykład udało zrobić tylko raz. No i wiadomo, mamy Grogu. Myślałem w sumie, że będzie można go wyciągnąć, niestety to jest niemożliwe, ale w tej torbie bardzo ładnie się prezentuje. Trochę jak taki prezent dla imperatora. Ale tak podsumowując, jak oceniłbym tą figurkę? Myślę, że na takie mocne 8 na 10 tutaj można śmiało dać tej figurce. No jak mówiłem, no tutaj największym mankamentem jest to, że te elementy zbroi nie zasłaniają tutaj tych stawów kulkowych i że z tyłu jest nienadrukowany, ale generalnie nie jest źle. Bardzo ciekawa figurka, można ją dorwać w dobrej cenie, także gorąco polecam. No i na zakończenie chciałem Wam życzyć jak najlepszych, udanych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Jak również szczęśliwego nowego roku.